W tym odcinku chciałbym Wam pokazać ciekawostkę, jak wygląda pamięć U S B, tak zwany flash drive albo pendrive w środku. To jest pendrive U S B. Tu widzimy obudowę, a tutaj widzimy pamięć flash. Tutaj jest pamięć flash. Tu oczywiście płytka z różnego rodzaju malutkimi układami S M D. I tak jak mówię, tak wygląda w środku pamięć przenośna flash. To taka ciekawostka, żebyście wiedzieli, żebyście nie rozbierali samemu, samemu obudowy. Możecie się tutaj przyjrzeć, jak fokus załapie. Jeżeli nie, no to tak jak mówię, to jest właśnie ten moduł pamięci flash, który przechowuje wasze dane. A tutaj oczywiście jest podłączenie do złącza U S B. Tu widzimy pełno malutkich układów S M D, więc nie wygląda to tak specjalnie skomplikowanie. No, tak jak mówię, żebyście wiedzieli, jak to wygląda.